Siemacie, tutaj MineDante wraz z kolejnym odcinkiem z serii Kronik Minecraft. No, dzisiaj zajmiemy się tym, co robiliśmy wcześniej, czyli będziemy drążyć kopalnię. Chociaż już tak myślałem, że nie będę w tym odcinku drążył, lecz znajdę sobie obiecaną grotę, czy tam jaskinię. Niestety, o, mam właśnie ekwipunek, pochodnie zostawiłem. Zapomniałem, muszę się po nie wrócić. Dzisiaj od razu mówię, że będzie wyjątkowo krótki odcinek, gdyż jaskinia została przeze mnie odnaleziona. O, i tylko ją przeszukamy, może trochę pokopiemy w dół, chociaż nie mam drabinek, bo tam już wszystkie wywaliłem. Coś wymyślę. Dobra. Zapada noc, więc może się prześpię. A to... Prześpię się, no bo nie lubię szukać po nocach. O, zrobię sobie może lepsze trochę dynie, bo już słyszałem komentarze, że czemu nie zrobiłem świecących dyń. Dobra, na wasze zlecenie to zrobię. Okej. Trzeba craftboxa? Nie trzeba craftboxa. Opa. Joke later. Pierwsza dynka, druga dynka. O, no i całkiem fajnie wygląda. Nie wydaje mi się, że lepiej, ale zaraz to naprawię. Jakieś przestraszone są te dynie. Dobra. Okej. Głowy. Może się prześpię. Zaraz wracam. O, sorry za krótką przerwę. Musiałem włączyć gadu gadu, bo mi pisali, a nie lubię tego komunikatu, jak nagrywam filmy. Zapomniałem wcześniej co zrobić, ale nikt nie jest idealny. O, w szczególności ja. <laughs> Dobra. Mało trochę tego kilofa, ale trudno. Ostatnio, jak pamiętam, jaskinię znalazłem bardziej tam. Właśnie tam też będę robił mój kolejny projekt, który powiem tyle, że będzie dużo zajmował i myślę, że w 15 minut, które mogę wgrać na YouTube w filmiku, to myślę, że to będzie za mało. To jest projekt jak na dużą skalę. No. Niektórzy już wiedzą, co to będzie, którym powiedziałem, lecz nie podam wam ich ników albo imion, żeby nie zdradzili. Chociaż wierzę im, że dotrzymałem tajemnicy, ale Dobra. Zgubiłem moją jaskinię. Oddawać moją jaskinię! Kurde, gdzie ona była? Zostawiłem ją pochodnią. Chyba tam jest. Też nie, no raczej nie. Kurde, wcięło mi jaskinię, no nie. Pewnie te creepery mi ją wysadziły. Takie głupie górki zielone. Dobra. O kurde, gdzie jest ta jaskinia, no. Teraz przez cały odcinek będę szukał jaskini, a będę ją penetrował no nie wiem, 3 minuty, 2 minuty, przepraszam. Jak to w każdym moich innych odcinkach. Niby wszystko tak fajnie ma wejść, gdzieś do kupy do jakiejś jaskini lub coś tak jak w poprzednim. A nie. Muszę nic nie znaleźć, kończy mi się czas, więcej gadania, mniej pracowania, no i tyle moich odcinków. Też postaram się teraz bardziej, jakoś sobie to wszystko lepiej ustalę, zaplanuję. Bo już to jest trochę męczące. A, tam nie. Tam raczej też mi się wydaje, że nie, ale obejdę tą wyspę. Też może dojdziemy do mojej poprzedniej jaskini. A jak znajdę ją, no to wtedy sobie szybko ogarniemy ją. Tutaj raczej nie ma. Kaczka. O, fajna szczelina. Bardzo ciekawe. A, to chyba z niej się wydostawałem ostatnio. Nie w odcinku tylko. Tak sobie tak grałem. Wow. Całkiem ciekawe. Czy to wejście na dół? Czy to wejście do katakumb? O. Mrocznie. Co to jest? Co to wulkan? Wygasły wulkan? What? O, właśnie. A, tak jakby skrót. O, całkiem ciekawe. O, i można się fajnie przedostać na drugą stronę góry. O, ten pomysł mi się podoba. O, no i zarąbiście. Uj, dobra. Ja, i to jest zarąbiste wręcz. Miałem powiedzieć takie jedno słowo, ale się ogarnąłem. Dobra. Tylko muszę się stąd wydostać. Później trochę będę kombinował przy następnym odcinku. Może to sobie wybuduję szybko klocki. Pyk, pyk.
Dobra. No wrócę lepiej do mojej jaskini. O, następne miejsce. O kurde. To ja nawet nie wiem, gdzie ja jestem. Gdzie ja mieszkam. Właściwie gdzie ja pozostaję. A, fajnie. Jadę sobie tak. O, i super. Podoba mi się. Wilk? Nie, owca. Kurde, mylę wilki z owcą. Jak są daleko, albo jak krótko na nie patrzę. Wow. Padło, no trudno. Szkoda, że tylko jeden rozdał. Mi tam dwa spadło, ale nie będę się już wracał po nie. Szkoda czasu. O, bardzo mi się podoba to miejsce. To jest mój tur na skok wiary. <laughs> No sorry, nie miałem żadnych słów do nazwania tego jakoś inaczej, ale jakoś to ogarnę. Później może tabliczki postawiam, jakieś, nie wiem, komunikaty. MineDante, skręć w lewo. O, takiego GPS-a sobie zrobię. <laughs> Dobra, wejdziemy do mojej jaskini. Nie jest wielka, znalazłem ją, ale jest bardzo fajna. Woda z niej cieknie. Wycieka to, żeby na skojarzenia zaczęło działać. No, jest bardzo fajna. Łatwo do niej wpaść. <laughs> Chociaż nie chodziło mi o to, żeby łatwo było do niej wpaść, ale wiecie. O. No, taka bardzo prosta. Trochę węgla tu jest. Trochę można w dół pójść. O, tutaj nie byłem. O, węgiel. Standardowo. No, w tym miejscu nie byłem, chociaż trochę węgla tu jest. Może później sobie pozbieram po odcinku. Albo jak będę miał wolny czas. O, jeszcze tam miałem pójść. A nie, też byłem. Wpadłem tutaj. No tak. Dobra. Jest taki, no nie wiem, czy potem się chwali tą jaskinią, ale lepsze to niż nic. Przez cały odcinek gadać, nic nie robić, no to jest trochę bez sensu. O, tu jeszcze nie byłem. Chociaż tu nic nie ma, standardowo. Jak w każdych takich jaskiniach. Dobra, a kurde, znowu wpadłem tutaj. Ui, dobra, no, szybko, skacz, skacz, no. Nie chodzi się. Nie chodziło się na WF i tak się teraz skacze, co nie? O, ośmiornica! O, druga! Co to jest spawn? To jest spawn ośmiornic, ale fajnie. Nawet nie wiedziałem. Trzy ośmiornice. Tam jedna się blokła. Ale super.
Bym mógł zrobić jakieś, nie wiem, przejście do morza, ale wtedy by mi wypływały i co by było. Kiedyś myślałem, że to te pająki mi wskakiwały. <laughs> Jak nie wiedziałem, że jeszcze są ośmiornice. To na początkach, kiedy wprowadzili ośmiornice, kurde, teraz się boję w tam wchodzić. Ja nie wiem, do czego są zdolne. A wiecie, jaki Minecraft jest zdradliwy? No, właśnie zobaczyliście moją pierwszą jaskinię, jaką znalazłem. Później, teraz pójdziemy właściwie do drugiej. No i myślę, że będę kończył, bo chcę się jeszcze dzisiaj zająć moim projektem. Tajemniczym projektem, którego wam nie zdradzę. Nie ma. Musicie oglądać. <laughs> Najlepiej zasubskrybujcie, ale do niczego was nie zmuszam, wiecie, standardowo. Możecie komentować, dawać mi pozytywne oceny, fajnie by było. No i takie tam właściwie nie pierdoły, ale załóżmy, że takie tam pierdoły. Dla mnie to jest coś, no bo jak będę miał te 300 subskrypcji wspomniane chyba wcześniej w odcinku, chyba 300, już nie pamiętam. No to będę mógł nagrywać dłuższe filmiki, dłuższe i lepsze. <laughs> O, to jest moja taka druga jaskinia, bardzo fajna taka, nazywałem ją obserwatorium, bo tutaj mogę sobie patrzeć na wszystko. Fajnie wodospad nawet widać. Tutaj mógłbym coś jeszcze zrobić, na przykład zamurować, bo tutaj jeszcze postawić, żeby ten wodospad się lepiej jakoś rozpływał. Bo tak to wygląda tak trochę mizernie, tak ubogo. Coś jeszcze z nim wymyślę. O, tutaj była ta rzeczka. Może ją trochę podkradnę. O, owca, ubiję ją. Się nie ubiję, ale zabiorę niej futro druga. Zauważyliście, że owce prawie zawsze chodzą parami? Lub w watachach? Watachy owc. Boże. Wataha wilków ta, ale wataha owiec? Dobra. I tutaj miałem moją drugą jaskinię, bo tamto nie liczę jako jaskinię, bo to jest bardziej obserwatorium. Chociaż no tamto też, chociaż tamto też mógłby być obserwatorium, to bym zrobił do nich przejście. Ale nie nazywam tego jaskini jakoś tak. Nie znalazłem tutaj żadnych fajnych surowców, oprócz węgla. Tam znalazłem jeszcze żelazo, ale już wszystkie wykopałem, bo było mi potrzebne na wiaderko. Na wiaderko właściwie. Teraz mam w skrzynce. A i znowu mi się zacięło. No trudno. No nic nie poradzę, już tak mi trochę Minecraft buguje się, więc myślę, że będę kończył odcinek, bo już trochę mi to zajęło, a wiecie. No trudno, no to do zobaczenia w kolejnym odcinku. No, oceniajcie, dawajcie pozytywne oceny, polecajcie znajomym, a co najważniejsze subskrybujcie, jakbyście chcieli, żebym tworzył kolejne odcinki, chociaż To chociaż i tak będę tworzył kolejne odcinki, no bo no nie wiem, jakoś to mi sprawia frajdę taką jakby, nie wiem, pociecha, zaspokaja mnie. No więc chyba tyle miałem do powiedzenia. No to możecie zasubskrybować, żebyście zobaczyli kolejny odcinek, który nagram. Myślę, że nie nagram go szybko, gdyż trochę... No, witajcie ponownie. Wiecie co, no teraz się właśnie przekonałem, że telefony są przeciwko mnie, gdyż zawsze jak kręcę filmik, dzwoni właśnie telefon. Zazwyczaj odcinam ten fragment, ale dzisiaj wyjątkowo nie utnę. Z jednego prostego powodu, nie chce mi się. No to mogliście zgadnąć i znowu. No i tyle chyba chciałem powiedzieć, chyba że jeszcze jedną rzecz mogę wam teraz szybko oznajmić. Prawdopodobnie nagram fajnego jakiegoś soundtracka, właściwie intro do moich filmików. Podobnie jak ma, no nie wiem, na przykład jjjoker, czy tam CTSG, tylko że nagram własną piosenkę. No nie będę śpiewał, może będę... A właściwie sami zobaczycie. Tekst już napisałem, ale brakuje mi jeszcze jakiegoś fajnego podkładu, więc może nagram coś. Właściwie nie filmik, ale nagram coś do tego w cudzysłowie teledysku. I jakoś to wszystko fajnie zmontuję. No i myślę, że to będzie wszystko fajnie wyglądało. No tak więc chyba tyle miałem wam do powiedzenia. No. To co? Trzymajcie się, subskrybujcie, oceniajcie, polecajcie, dodawajcie komentarze, pozytywne oceny itp. Chociaż to już mówię nie wiem który raz. Ale dla mnie to jest naprawdę ważne, dla was tylko jedno kliknięcie guzika. No więc tak się z wami żegnam. Mówił MineDante. To na razie.